You. California dreaming about you.
Siemaneczko, z tej strony Dominowski, a ze mną jest...
Tu.
No, Michu ze mną jest. To tak, chcieliśmy nagrać odcinek. Ja będę otwierał 40 premium case'ów na Dragonie. Mam do wydania 42 zł plus różowy nick se kupię. Wiem, stylowy.
Po prostu wariat.
No, po prostu wariat jestem, nie? Dobra, to wchodzimy w ukośnik sklep.
Dokładnie.
40 zł, 42 zł 76 groszy. Kupujemy itemy. Najpierw kupujemy różowy nick.
Podstawa.
GZ. Podstawa. Sklep. Teraz kupujemy premium case'y. La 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 la. O, no dobra, to tutaj pokupujemy, nie?
Kropka spada. Zobaczymy, ile baconów wyleci.
Lol, 35 premium case'ów tylko mogłem kupić. A nie, dobra, mam 40 już. Okej.
Czekaj, włóż wszystkie itemy.
40 premek, easy,
Kurde,
łatwo. Dobra, to teraz idę otwierać na górę. Jak bacon wyleci, to ten bacon idzie dla Micha.
ja tam postoję. O, dobra, dobra.
To zaczynamy. Pierwsze, ale kurna, ale itemy. Pff.
Dawaj wszystkie naraz.
Co ty postarałeś się znowu mi usunie itemy.
Ja ci zbieram.
Weź mi stąd wyjdź, bo mi tu łapiesz itemy.
No i właśnie ci zbieram, bo zaraz ci kurde lepiej.
LOL. Czyli to ja jedę tam na drugą stronę, nie?
Dobra.
Bo tam mam skrzynki. O, tutaj sobie takie pomieszczenko tutaj wyrąbię. O, pięknie, pięknie. O, dobra. Jest gitarowo. Ara, odejdź mnie stąd, zawołam cię, jak coś dropnę, nie?
Dobra, dobra.
O, luju, nic mi nie dropi. Jak stąd to chyba bacon nie może wylecieć, nie?
Może, może. 1%. Ty, koksu.
Tak, koks tam wszystko leży. Jak mi z 400 premek nie wyleci bacon, to jest zbugowane jakieś, nie?
Kiedyś ci wyleciał.
O, wyleciał mi aż wczoraj. <laughs> Patrzę, kilofy szybkości jakieś tam wrzucam, nie?
No właśnie. Jest się czym chwalić.
LOL! Masz tu koksy, pa ile koksów to jest, nie? Tych moich koksów ze skrzynek to nie ruszaj. Papaki, kurna, stoi. Dobra, łap, ty łap, bo będziesz mu mówił, że ci premek nie dałem, nie?
Dobra, mordo, dzięki.
I ty tam pootwieraj i wyjdź mi stąd.
Bacon.
Ta, jasne. <laughs> Gówno dupa.
Mam bacon. Tak jest dobrze. Ty bacona mam.
Nie masz, bo widzę, nie, ty cwelu głupi, nie kłamuj mnie.
No ale serio.
No ja w to nie wierzę, ty bez kitu, ty mam 14 premek już, nie?
Ale chyba mam.
Zero bicona.
Super kilo mam, no to nice.
To nice, GZ.
Ile tych refów wyleciało.
O, kuźwa. O, dwa rzucaki już tam są w skrzynce, to GZ. Będzie na przebijanie gildii.
To też mam właśnie dwa rzucaki.
Na przebijanko gildii będzie, nie? O, niech tu tylko ktoś wejdzie do tej gildii, teraz mi to ktoś tam zapierniecie, to mu utnę łeb. Chyba ja mu utnę, nie?
Trzeba to zabezpieczać. Jak ostatnio, kurde. Tymi emeraldowymi blokami. To wszystko otworzyłeś?
A jo, pamiętam. No ty! Zero baconów, nie?
A,
Wszystko otworzyłem. Dobra, czyli widzicie, nie polecam serwer Dragon Survival. Chodź, to się pożegnamy. Gówno, zmarnowałem 4 dychy, mogłem sobie kupić bacona. Chodź, się pożegnamy. To siemaneczko, to było na wszystko. Elo.
nie wchodźcie na serwer Dragon Survival.
No, nie wchodźcie, siemaneczko.